No witam, kolejny odcinek nietypowych ćwiczeń z Karoliną. Miało być więcej filmów dla pań, jest i więcej filmów dla pań. Dzisiaj zrobimy sobie ćwiczenie unoszenie sztangi, unoszenie bioder ze sztangą. No i opisuję ćwiczenie. Kładziemy sobie barki na ławce. Możemy też rozłożyć ramiona na całej długości tej ławki, a Karolina tutaj sobie złapała tą sztangę po prostu dla lepszej stabilizacji. Jak widzicie, trochę sparta, bo <laughs> musieliśmy położyć tą sztangę na gąbkach, <clears throat> żeby się nie wbijała. Nogi mniej więcej na szerokość barków, rozstawiamy stopy mocno piętami w podłogę. Ćwiczenie zarówno dla facetów, jak i dla pań. Ćwiczenie segmentowe, tutaj trudne słowo z teorii sportu, mianowicie segmentowe, czyli pracują tutaj akurat głównie mięśnie pośladkowe, dwugłowe uda trochę też, no i dół pleców.
Możesz śmiało jechać.
Jadę śmiało. Wersja druga, jakby się sztanga za mocno wbijała.
Jakby ukradli sztangi z siłowni.
Jakby
<laughs> No i właśnie jak Karolina powiedziała, wersja, jeśli sztanga by się wbijała za mocno. Prostujemy biodra do równej linii ud z brzuchem, wracamy do podłogi.
How you want it all.
Polecamy. Pozdro.
Play it cool and we'll sneak off. You're mine now, baby. The club is only blocks away. Just tell your friends you wanna stay. I'm pretty sure they wanna play anyway. Bodies full of everything. We won't remember anything. Tonight they treat you like a king.
Słuchaj, daj tego gościa tu, słuchaj. Gimnazjos ciebie kocha. Patrzy na ciebie przy każdej serii, każdym powtórzeniu. Niezależnie, czy jesteś na redukcji, czy na masie. Rozumiesz, kurwa?